19 grudnia, ja już po śniadanku. Miałam jechać na początku na godzinę 11 do Sandry, potem przełożyliśmy to na 12, ostatecznie jest 13, czyli za jakieś 20-15 minut będę się chyba zbierać i wyjeżdżać, bo będę robić włosy, tym razem kuca, tylko nie blond, ale brązowego, więc zobaczymy mnie w innej odsłonie troszeczkę. I zabiorę dzisiaj was tam w pierwszej kolejności. O Boże, moi drodzy, Kacper mi naprawił kamerę, że w końcu jest jasno.
Wyglądam jak żul, nie pokazujmy.
Sorry, ale jest jasno, a wam chciałam pokazać. Dostałam paczuszkę i będę testować teraz takie kosmetyczki. I dzisiaj po prostu zrobiłam całą tą rutynkę tym i zobaczymy, czy może makijaż będzie się lepiej trzymał, bo widziałam różnicę, że była taka nawilżona, bo ja mam strasznie wysuszoną mordkę cały czas. No ale nieważne, w każdym razie cieszymy się tym, że w końcu będzie coś widać na tych filmach. To jest niesamowite. I to w sumie tyle na razie. Pa! W końcu coś widać na tych filmach, widzicie to? W końcu jest jasno. Dobra, właśnie lecę do Uberka, ale chłodno dzisiaj, nieprzyjemnie. Ale czeka mnie znowu pół godziny trasy. Najgorzej, nienawidzę tego. Jestem na miejscu. Po pół godzinie, Jezus Maria, moje włosy, jak ja ich nie wysuszę, to wygląda mniej więcej tak. Coś trzeba z tym zrobić. I z pomocą rusza nam Sanderka. Mam 1% baterii w aparacie, więc miejmy nadzieję, że mi styknie chociaż na parę ujęć. Znowu jestem Arianą Grande. Jednak mamy taki zimny blond w kolorze teraz moich teraźniejszych włosów, ale jest przepięknie. Super robota, dziękuję.
A, proszę bardzo.
Zajebiście. Jeszcze robimy do Sandry jakieś foteczki tego i lecę na chatę. Wyglądam jak babcia. Muszę zrobić zdjęcie do współpracy, bo wysłałam 3 zdjęcia i odrzucili mi 3 zdjęcia. I teraz nadeszła pora, w której zapalę światło. I pomalowałam usta, ale nie umiem tego robić, więc wyglądają tak. Czekam teraz na moją menadżerkę i wychodzimy na dwór, na to zimno, na tą obrzydliwą pogodę, na tą ciemną, zimną pogodę, robić zdjęcia. Jeżeli one nie przejdą, to ja nie wiem, co jest nie tak ze mną. Czy ja robię brzydkie zdjęcia? Możecie mnie pocieszyć w komentarzach, proszę. Otóż nie wyszło. Ja dostaję nerwicy i dostanę czekoladę. Od siebie dla siebie. Bo nienawidzę generalnie wszystkiego. Nienawidzę. Jestem okropna. Ja wiem, ale wiem, że i tak mnie kochacie. Otwórzmy kalendarze adwentowe, bo ja jestem po prostu w takim, no nie za fajnym humorze. No te zdjęcia nie wyszły. Ja się denerwuję. Powiesz takie coś. Robię coś i coś mi nie wyjdzie. I ja tak. Nie robię już tego nigdy. Harwol, uspokój się. Więc generalnie no nie pykło mi i się zdenerwowałam i postanowiłam, że zjem czekoladę, a teraz otworzyłam pierwszy kalendarz kinderkowy i nawet go nie komentuję, bo wszyscy dobrze wiemy, co tam będzie. Ogólnie tak, jeżeli powiedziałeś, że to jest Kinder Bueno, jesteś niesamowita. Albo niesamowity.
Dzisiejszy vlog jest na wywaleniu, bo ja już nie wiem, co was interesuje, co ludzi obchodzi. W ogóle zobaczcie, przemyślcie sobie, przeanalizujcie to sobie. Czekoladowy grzaniec, idę to wypić zaraz. Zajebista herbatka. Przeanalizujcie sobie, co teraz ludzie w ogóle robią na świecie. Przemyśl, zastanów się nad sobą i swoim zachowaniem. Co ty teraz w ogóle robisz? Oglądasz życie osoby, której nie znasz. Chyba że jesteś moim znajomym. To mnie znasz i wiesz, jak jestem powalona. Ale na filmach udaję całkiem normalną. Kurde. Chociaż nie zawsze mi to wychodzi. No ale jesteś obcym człowiekiem dla mnie na przykład. Nie znamy się. Oglądasz wszystko na przykład. Nie mówię, że akurat ty, ale może on. Wszystko na przykład, co robię. Każdy mój film, każde Instastory. Ja wiem, że ja to pozwalam pokazując to. Ale wyobraź sobie, że się spotykamy na jakiejś imprezę ze znajomymi. I ty o mnie wiesz wszystko, a ja tobie nic. Nie wiem, to jest taka moja jedna z nielicznych rozkmin, albo licznych, która jest po prostu głupkowata i nie wiem, czemu zaczęłam o tym mówić. Pewnie dlatego, żeby czymś tutaj zapchać. Dobra, mamy 19 w spa, jest równie duży, ale nie umiem tego otworzyć. Po prostu absurdalne jest to, że ludzie tak bardzo interesują się życiem innych ludzi. Ja nie mówię, że ja nie, bo ja też śledzę sobie różne osoby i też mnie obchodzi to, co one robią. I nie wiem w sumie, po co to oglądam, po prostu oglądam. I ja wiem, że wy też to tak macie, a w dzisiejszym spa dostałam foot scrub. Czy to jest peeling do stóp? To chyba najlepsze, co dostałam. Chyba najlepsze, co dostałam z tych wszystkich kalendarzy. Peeling do stóp. Jezus Maria, ja go biorę do torebki od razu, ja z nim jadę, bo jadę teraz. Zapytacie, gdzie jedziesz? Otóż jadę do mojej koleżanki, Karoliny, która mnie trenuje również. No, ploteczki, pogaduszki, kolejna matowa pomadka NYX, już nas nie zdziwisz niczym. A jaki tym razem kolor? Ładny. Ten kolor jest fajny, że powinnam nim się ten maznąć. O fuj. Jadę do Karoliny na pogaduszki, a później jadę do Kacpra, więc muszę się spakować. Nienawidzę się pakować. W pierwszym filmiku to mówiłam, że najbardziej nienawidzę, oprócz ludzi, bo ich nienawidzę, to nienawidzę się jeszcze pakować. Czajcie, że miałam dzisiaj propozycję imprezki, ale odmówiłam. Ja nie wiem, co się ze mną stało. Odmówiłam imprezkę. Okej, mamy z Makeup Revolution takie coś, to jest baking powder, niepotrzebne mi teraz, ale może na jakąś imprezkę do torebki zawsze spoko. Okej, ale tematycznie, bo od Bell dostaliśmy płatek, więc elegancko. A ja wam, wiecie co? Powinnam przestać zabierać wasz cenny czas. I nie wiem co jeszcze, więc idę sobie już stąd. A z wami się widzę potem, jak zacznę cokolwiek robić, bo muszę się spakować. Dobra, więc się teraz będę pakować. Więc przyjechałam do Kacpra, wróciłam już od Karoliny, no i za dużo nie ponagrywałam i muszę teraz zmyć makijaż, zdjąć tego kuca i pójść spać, więc tym nudnym akcentem dzisiejszego nudnego vlogu musimy to zakończyć, ale totalnie nie miałam na nic pomysłu. I tak jakoś dzień szybko przeleciał i tak nie za przyjemnie, więc no nie był to udany dzień, ale żeby przeżywać codziennie każdy dzień ze mną, to sorry, musieliście to przeżyć ze mną. Także narka!